Siema.
Siema, Dero.
Tak naprawdę to mi się Minecraft zepsuł.
A mnie, ha.
No i no. Ej, kurde, bo gramy sobie na Robloxie teraz. I teraz jest problem, bo nie mogę dołączyć, bo jest za dużo team, no, Entent Powers.
No tak. Kurde, musimy iść do Central.
No to idziemy do centra, chodź, idziemy do centra.
Kurczę, nie fajnie.
I tak, nie wiem, czy wiecie, co to za gra, ale wybiera się tutaj takie różne.
Dobra, ja chyba będę Rekonem, bo Rekon jest.
No. Ja będę asalutem. I play.
Albo Asalutem, właśnie Asalutem będę, on w sumie jest mega fajny.
O.
Kurde, walczymy po stronie niemieckiej.
O kurde, no. O kurde, ale ma fajną broń.
Dobra, my przejmujemy, tak?
Ten asalut niemiecki ma fajną broń.
Dobra, ja sobie wezmę na pierwszą osobówkę, bo...
Hmm? To był granat.
Gdzie oni wszyscy są? A to jest bitwa pod Verdun, dobra, to jest dość znana bitwa.
A, tutaj był dobry. Nie trafiłem. Wow! Skąd?
O gościu! Dobra.
Nie wiem, przeładuję.
Siema, Karol, chyba cię siema.
Śmieszna broń. Gdzie jesteś? O, elo.
No tu.
Ej, skąd? Snajper! Kurde, skąd?
Strzelają z lewej, strzelają z lewej, z prawej.
4 HP, ja pierniczę. 4 HP, dobra, 8. Nie wiem, strzelam byle gdzie, nawet nie wiem skąd.
Nie, nie, nie postroiłem, myślałem, że mi tak stroiłem.
Dobra, biegnę.
Dobra, rzucam tam granata.
Dobra, no, ja też chyba. A mogę jeszcze? Nie, nie mogę jeszcze.
Ała!
Wow! Ej, skąd? Z tyłu chyba. Nie wiem, jeszcze raz idę.
Dobra, Asalut będę jeszcze raz, bo Asalut jest fajny. Dobra, idziemy przejmować, bo my musimy przejmować.
O kurde, podziemia. Wpadłem w podziemia.
Mamy już dwa, potrzebujemy jeszcze czterech i wygramy rozgrywkę.
No.
No bo to w tym chodzi, że ci, co przejmują, muszą przejąć wszystkie tereny, a ci, co bronią, muszą...
Ale to są takie znane bitwy I wojny światowej.
Tak.
Jest trafiony! Dobra, ale nie zadałem mu za dużo HP. Dobra. To jest fajna gierka, ostatnio zacząłem ją grać w sumie długo. Nie, skąd ja, kurde, ja cały czas. No! Nie, ja nie wiem skąd.
Dostają, dostają potężnie. Ała, ja też dostałem.
Ja nie wiem skąd nawet. To jest najgorsze.
Strzelają, ale strzelają.
Chyba że my szliśmy w złą stronę cały czas.
Dobra, będę rekonem teraz.
Nie, tam mamy iść, tam są.
No też można...
Ej, nie, my przegrywamy. Na górze można zobaczyć.
Tak, my przegrywamy, ale no my na razie ino dwa zdobyliśmy, nie?
No.
Ja jestem rekonem teraz.
Dobra, biegnę. Ja będę cały czas tym na razie asalutem.
Dostał, dostał.
Nie wiem, skąd oni tak snajp... A nie, to mój, dobra.
Nie, trafiony, zatopiony. Dostał, drugi. Drugiego już zabiłem.
Uwaga, tam w budynku zniszczonym jest jakiś...
Dostał. Kurde, skąd, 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 skąd?
No tam z tego budynku.
A! No, ej, ja nie wiem skąd, no oni mi strzelają. Nie wiem, no.
Nie zdążyłem strzelić, bo wcześniej.
Ja nie mam pojęcia. Ej, granata mam jeszcze przecież.
Ja muszę przeładować broń.
Nie wiem. Nie wiem, czy na pierwszoosobowej, czy nie.
Myślę, że zrobimy całą rundkę, o ile nawet nie dwie, nie?
Tak, no. Tak na spokojnie, bo ja...
Zależy jak będzie, jak długo to potrwa.
O,
Może się okazać, że nawet dwie części z tego będą w sumie. Dobra, <laughs> ja tu stoję z tą moją spluwą, jako rekon, nic nie robię, bo nikogo tu nie ma.
o, dostał!
Au, au, ała. Skąd? Skąd? Dostałem bardzo potężnie. To jest medyk. Medyk!
O, kurde, ale dostałem.
Ała, ała.
O, gość mi chyba heada sprzedał snajpą.
Właśnie ja strzelam ze snajpy i tu nikogo nie ma.
A czy teraz mam na nowo? Tak, mam na nowo granaty po śmierci. A, tutaj nie można przejść.
Mnie bardziej irytuje, że tak czasami ci tak przed oczami lata, że niby dostajesz, a tak jakby...
Ła! Zesnajpił mnie ktoś. Dostałem ze snajpy. Kurde, niechcący kliknąłem przycisk.
Nie zdążyłem.
Biegnę.
Ale była walka tam.
Kurde, bo na filmie, na drugim ekranie pokazuje mi tak jakbyśmy... Tak jakby mi lagowało.
Wyjść.
Nie wiem, co to laguje na pewno. Skąd?
No co?
No.
Czemu ja nie... Aha, przez to, że mam spluwę, zapomniałem.
Czy mi się wydaje, czy ktoś tutaj jest jakimś cheaterem i strzela przez ściany?
No, mi się też tak wydaje, bo strasznie jakiś taki...
Bo ja nawet nie widzę przeciwników, a jeden ze snajpem gdzieś mnie strzela. A, kurde. No nie, no ja żadnego chyba prawie nawet nie zabiłem. Słabo.
Ja zabiłem dwóch już.
No właśnie słabo, no kurde. Ale ja ich obiłem w sumie dużo.
Dobra, ja robię jakiś bunkier.
Dostał!
Jakiś okop, tak pod ziemią typowo, nie? Ja jestem przy tym totalnie zniszczonym budynku, tam gdzie najczęściej toczą się walki. Ja tu robię jakiś taki tunel jakby.
Wow. Kurde, przegraliśmy.
Kurczę, przegraliśmy.
A, no dobra, przegraliśmy.
O.
Dobra, to teraz może będę snajperem.
Ajajaj.
<laughs> Będę rekonem, no.
Dobra, no. Ja będę snajperem, no.
Dobra, team select. O nie, dobra, to się nie, to nie.
Nie da się, confirm.
No. Nie wiem, co to znaczy confirm. A nie, jest, jest!
Dobra, już dostajmy.
To ja będę, no Central Powers musimy być, dawaj. Central Powers, bo mi...
No dobra, no. O, map vote.
O, ma Void, no. I battle... Chyba marne by były najlepsze, to marne.
No.
Moim zdaniem przynajmniej.
First Battle of the Marne.
Ona taka fajna się wydaje, tamta wyżej.
1914, no to się wydaje taka fajna, nawet taka, że to nie będzie przyjemna rundka.
No tak.
Francja versus...
A tamta wyżej jest 9915 jest.
No.
Ale nie, nie, dobra, nie ma szans. Ludzie na tą głosują.
I ona i tak będzie, no.
Ale ja głosuję na tą. I tak tą wyżej.
Dobra, też. First Battle of Champagne.
No.
Szampan, ha.
Szampan. <laughs>
Jak ten, jak u tej.
No.
Szampan wylewa się.
Ej, nie, nie możesz, wiesz, jakby...
Nie, nie mówię tekstu przecież tak typowo.
No dobra, ale lepiej wiesz.
Po prostu, no, wiesz, na przykład mi na Sylwestrze się szampan wylał.
No.
W sensie moich rodziców.
Tak?
Tak, wylał się trochę.
Moi rodzice nie piją.
Nie wiem w sumie czemu. Team Select dalej się nie da.
Play, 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 play.
Dobra, ładuje się teren.
No, o. I 0. Teraz, a jeszcze 5 sekund ostatnie. 3, 2, 1.
Dobra, ale bądźmy już tymi Niemcami.
No tak, ja jestem. Ja jestem Niemcem.
No ja też w sumie.
Dobra, jestem snajperem. A i w tej grze jest taka możliwość, że tutaj, o, pod dwójką
Dobra, jestem, zrespiłem się. To ta, dobra, znam tą mapkę, przecież byliśmy już dawno na niej.
możemy kopać okopy.
Ej, dobra, no ja będę coś kopał chyba.
No chyba tak. Wiesz co, ja chyba najpierw będę... Ej, on, ale ma słabą. Nie, ci Niemcy mają słabą snajperę, mają słaby celownik. Dostał! Heada nawet chyba. Bo za jednym razem poszedł. Dostał. Kurde. Aj, ej, ja nie mam już tych.
Nie umiem tego trafić, bo on się cały czas rusza, nie?
Mhm.
Ała, ała, prawie oberwałem.
Kurde. Tutaj trzeba strzelać przed, bo jak biegają, to pocisk dopiero później dotrze do celu.
A, no.
Tak mówię. Dzięki.
Kurde, ktoś rzucił dymny.
Dobra. Ty no, dobra, wiesz co, ja przechodzę szybko. Mam nadzieję, że mnie nikt tutaj nie ten.
Dobra, ja idę z łopatą coś tutaj kombinować.
O, elo, jestem obok ciebie.
Kopać. Nie ma. Ho, możesz tutaj ze mną iść. Osłaniaj mnie, a ja będę kopał.
Chwila, wiesz co? Dostał. Ej, ała, ale dostałem. Kucam, bo muszę przeładować.
Dobra, kopię się pod domem.
Kurde, dwóch mnie próbuje snajpić. No nie. Ej, nie, dobra, <laughs> ten jeden gość poszedł w złą stronę. To jest najgorsze też, żeby aż tak nie widać, ale...
Ty.
Oj, nie stąd strzeliłem.
O.
Dobra. Jest!
Skąd, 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 skąd? Ej, skąd? Kurde, nie wiem skąd nawet.
Ej, no to ja nie wiem, gdzie ja jestem, nie?
Ej, spróbujmy w ogóle pokazać wszystkie... A ja nie w tą stronę. Te wszystkie jakby klasy tak jakby.
A no, że takie coś.
Dobra.
O matko, ale zrobiłem oko. Nice, byłem zaraz przy nich, nie?
Jest. Ja jestem dobrym snajperem. Kurde. Uciekł mi.
Kurde, poszedłem sobie w złą stronę. <laughs> Ale przypał.
Aj. Ej, nie ma... Kurde, zapominam o przeładowywaniu. O kurde.
Dostał, pięknie, ale nie główeczka niestety.
A, umarł.
Kurczę. Przesuń się, koleś.
Aj. Nie trafiam, jednak nie umiem strzelać. Snajperki, ja jednak umiem.
No właśnie ja też nie umiem ich trafić. O, dostał. <laughs> Ja też nie umiem ich trafić. O, dostał. Dobra, zabity.
Kurde!
Pierwszy zabity.
Znowu nie mam amunicji. Ta snajpa ma strasznie mało, mało amunicji.
No tak, to prawda.
Ej, kurde, ten gaz znowu jakiś.
Ej, zabijałem już pierwszego, Karol.
Co to jest?
Jak się czujesz z tym, że jeszcze... Zabiłeś już kogoś, czy nie?
No, z gościa ja pozabijałem już miliony.
Tutaj, na tej mapce.
A, no tak, no. No nie wiem, no tak z 12? Kurde. Zabili mnie.
Co? To ja dopiero...
No dużo zabiłem właśnie, dużo, zesnajpiłem ich dużo. Jako snajper lubię być na pierwszej osobówce, a tak to różnie.
Ała, dostałem. Ja będę salutem, bo on ma fajny granat. Ej, nie w tą stronę. <laughs>
Ej, nikogo nie widzę. Kurde, uciekł.
Siema, Karol.
To chwila, bo ja tu nie...
Ha, możesz saluta mi pokazać mojego.
O, zamiast Claymorem.
Siema.
A ja już byłem asalutem, to jest taki...
A, dobra.
A i tu można zobaczyć. Asalut ma tak jakby taki wzorek granatu.
Oj, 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 prawie dostałem. O nie! Strzeliłem.
Cholera, nie trafiłem. Znaczy... <laughs> Kurde, znowu nie mam amunicji, nie wierzę.
Ała, oberwałem.
Nie, słaby jestem jednak w tą grę.
Ej, wiesz, jak strzeliłem granatem? Tak strzeliłem granatem, że odbiło się od budynku i poleciało w stronę.
Kurde.
Idzie. Ała, oberwałem.
Ich jest tutaj tak dużo, się respi obok nas.
Jest, dostał, oberwał.
Dobra, przeładuję na wszelki wypadek.
Wow, skąd? Kurde, umarłem.
Ała. Ała, nie, dobra, za bardzo byłem pewny. Dobra, to teraz może będziemy...
Ja sam salutem.
Oficer nie ma co pokazywać, bo tam w sumie... Albo dobra, ja będę flamerem. I ja lubię być na typu.
Flamer jest fajny, no.
I jak to działa? Tutaj mamy po prawej stronie na dole jest napisane, ile mamy tak jakby pocisków i właśnie tak podpalamy.
Ja tak samo.
Kurde, oni strzelają tak do mnie.
Ała.
No nie, czemu oni na spawnie w nas strzelają?
Właśnie tak jest. No, ej, no i dostałem.
Ja muszę do nich podejść, bo ja jestem flamerem.
Ej, dobra, ej, zabiłem jednego.
Ej, widzę, repcak jesteś tutaj.
Dobra, ja będę medykiem, ja będę medykiem. Jak co, to do mnie. To was uratuję.
Okej, gościu, ja mam mało HP.
No to chodź w kierunku spawna naszego.
Medyk, medyk, jakiś medyk. A to jesteś ty chyba. Bo masz ikonkę medyka. Uwaga, strzelają do mnie. To jesteś ty? Elo.
Gdzie?
Ulecz mnie! Ulecz mnie!
No chodź.
O, dzięki! Ej, nigdy nie byłem uleczony.
Na tym polega właśnie jakby ten medyk, nie?
Taki... A to jest nasz? Nie, tak, to jest nasz.
Ty, tam strzelaj!
Ja próbuję się do nich tam wkraść bardziej, bo...
No bo ty jesteś flamerem, no to wiadomo.
No tak, ja nie mam w sumie tej szans na tej mapie. Znaczy, mapa jest git, ale...
Ale nie dla flamera. Według mnie przynajmniej.
Muszę podejść blisko. Aj, no nie, dobra, nie, Flamer nic nie da tutaj.
Kurde, ale strzelają. No.
Dobra, będę chyba... O, supportem na przykład. No, on jakiś dobry nie jest.
Leży.
Ty! To można niszczyć, czy mi się wydawało? Nie, ale... Ty!
O kurczę, ale tu...
Gościu, bądź tym supportem. On ma taką spluwę. Niemcy przynajmniej, bo tak to zawsze byliśmy chyba Francuzami w tej grze. Albo brytyjskimi i oni nie mieli nigdy takich maszynówek, kurde.
Dobra, idę, idę.
Co to jest? Nie znam się.
Dobra, niech mnie zabiją, bo ja chcę być supportem.
Nie renderuje mi się.
Kurczę, dobra, umarłem. Idę na supporta.
O kurde!
Support. O kurde, ale fajna. Fajna broń, no. I teraz przydałoby się zrobić taki fikołek i zabiję.
Dobra, ładuj. O kurde!
Ej, tu jakiś na lewo w nas strzela, taki na lewo.
Rzuciliście mi granaty.
Się kampi.
Kurde, snajperzy! Nie. Za dużo snajperów.
Nie widziałem tam.
Tu, ale tu zrobili okopy fajne.
Takie przejście pod domem?
Nie, ale takie fajne inne.
Ja zrobiłem przejście pod domem prosto.
O kurde, tu ktoś leży.
Kurde, nie umiem strzelać. Dobra, to muszę teraz kogoś innego znowu.
Dobra, ja będę... O kurde, strzelają.
Może Riflemana po prostu. To jest taka zwyczajna... No.
Jest.
Taka. Taki sztucer?
Ty, doszedłem do ich obozu.
O, taki sztucer jakiś.
<laughs> O matko. Ja nie zauważyłem, że ja wkradłem się do ich obozu i dwóch zabiłem kolejnych, nie?
No uważaj. O, no, co to za granat?
Dobra, będę Riflemanem może w sumie, bo ta broń mi nie była.
Nie wiem. Ej, on ma też łopatę, dobra. Co?
Rifleman też jest w sumie nawet dobry.
Co?
Rifleman. Ten pierwszy.
No, znaczy dużo zadaje, dużo zadaje. To jest taka broń, tak można powiedzieć, tak jak snajpra, tylko bez tej, no, celowniczka tego, bez tej lunetki.
Bez tego, no. Bez tego jakiego celownika takiego.
O, lub to chyba jest inne, co?
O kurde. Co to za tunel? A to mój tunel, dobra, zapomniałem.
Jest! Kurde, nie mam amunicji. Kurde. Ej, rzucaj im tam granata. Ej, nic im nie Zabiłem ich! Dwóch zabiłem! Granatem. Jeszcze chyba nigdy nie zabiłem granatem. Kolejny zabity, ale nie granatem. Kolejny zabity. Ło! Ale mnie trafił. O nie, mogę się nie wychylać. Dobra, ja chyba...
Dostał.
Teraz może tym skirmisherem. Bo jeszcze go nie pokazywałem. No, on jest taki podobny, ale...
Kurczę, ej, bo czaisz, że tutaj jest cały czas 3 na 3, widzisz to?
O, trafiony nawet head. No tak, jest wyrównanie. I my, oni atakują, a my musimy odeprzeć atak.
Kurde, dostaję. Dobra, nie, ja już nie chcę być tym gościem, bo on ma, bo jednak jest słaba ta broń.
Kurde. Ej, ty, musimy kończyć. Dobra, kończymy, kończymy, pa.
Dobra, dostał, dostał. Zabiłem.